Szanowny Panie Przewodniczący, czcigodni goście, Szanowni Państwo, chciałabym dzisiaj przedstawić pokrótce temat mojego wystąpienia, który dotyczy działalności PCK z konsulatami polskimi we Francji, głównie na południu, w 1940 roku. To jest bardzo ważny okres, jeżeli chodzi w ogóle o polską służbę dyplomatyczno-konsularną i chciałabym tutaj przedstawić pokrótce okres od czerwca do września 1940 roku. Klęska Francji w czerwcu 1940 roku wywołała chaos wśród członków polskiego rządu na uchodźstwie. Wiara w niezłomność potęgi militarnej Francji legła w gruzach. Momentem przełomowym było zajęcie przez Niemców Paryża 14 czerwca. Tego samego dnia prezydent Władysław Raczkiewicz na posiedzeniu Rady Ministrów podjął decyzję o ewakuacji polskich władz na Wyspy Brytyjskie w efekcie uzyskania od rządu brytyjskiego oficjalnego przyjęcia. Najwyższe władze polskie przybyły wówczas do Londynu 21 czerwca 1940 roku. Z chwilą rozpoczęcia ewakuacji rządu na Wyspy Brytyjskie najpilniejszą sprawą stało się roztoczenie opieki nad emigracją przedwojenną przebywającą w strefie okupowanej i nieokupowanej. Mam tutaj na myśli państwo Vichy oraz napływającymi stale uchodźcami cywilnymi, a także żołnierzami. Do momentu zakończenia działań wojennych opiekę nad Polakami sprawowały wówczas polskie konsulaty we Francji, organizacje społeczne oraz Ministerstwo Opieki Społecznej. 19 czerwca 1940 roku przystąpiono do utworzenia organizacji mającej zająć się wszechstronną opieką nad obywatelami polskimi przebywającymi we Francji zaraz po wyjeździe rządu. Na konferencji w biurze Prezydium Rady Ministrów w Libourne pod przewodnictwem ministra Stanisława Kota zdecydowano powołać Komitet Pomocy Polakom we Francji. Następnie minister Kot zaproponował, aby w zakresie obowiązków tegoż komitetu znalazły się kwestie udzielania pomocy zarówno byłym wojskowym oraz ludności cywilnej. Ustalono, że część środków pieniężnych zostanie przeznaczonych na nawiązanie kontaktów z ludnością polską oraz na odbudowę struktur polskiej emigracji we Francji. Na siedzibę komitetu na blisko 2 miesiące wybrano lokal konsulatu polskiego w Tuluzie. Miał on działać na szerszą skalę niż funkcjonujące jeszcze konsulaty na południu Francji, zważywszy, że ograniczono już działalność służby konsularnej, czego dowodem miała być ogłoszona powszechna ewakuacja urzędników dyplomatyczno-konsularnych.
28 czerwca 1940 roku w Tuluzie ukonstytuował się zarząd Komitetu Polskiego Czerwonego Krzyża we Francji, którego prezesem został Feliks Chiczewski, wiceprezesem została Anna de Gontaut-Biron i Józef Szymanowski, skarbnikiem został Stanisław Zabiełło, sekretarzem Gustaw Zieliński oraz członkami prezydium Jan Chądzyński, ksiądz prałat Zygmunt Kaczyński, Piotr Kalinowski, Wacław Bittner. To są dość znane nazwiska. Z racji szeregu zadań stojących przez PCK i ich zakresu terytorialnego ustalono terenowe delegatury okręgowe w Lyonie, Toulouse, Marsylii i Nicei. Choć w Nicei tak naprawdę delegatura PCK dopiero powstała pod koniec grudnia 1940 roku. Z chwilą ukonstytuowania się Zarządu Głównego PCK dokonano podziału pracy między poszczególnych członków. Wydział Emigracji i Terenów Okupowanych zajął się opieką nad uchodźcami, utrzymaniem kontaktów ze zdemobilizowanymi działaczami i nawiązaniem relacji ze skupiskami polskimi z terenów okupowanych i jeńcami polskimi, opieką nad szkolnictwem i nauczycielami. Roztoczenie opieki nad uchodźcami nie było wcale sprawą łatwą, ze względu na piętrzące się problemy finansowe. Frankowski, który wówczas pełnił funkcję chargé d'affaires ambasady RP, zabiegał o to, aby oszczędnie dysponować funduszami, ponieważ, tak jak wspomniałam, budżet był bardzo ograniczony. Zabiegał również o to, aby PCK zacisnęło jak największą współpracę z konsulatami polskimi na południu Francji, w Marsylii, Toulouse, Nicei, Lyonie, w celu skoordynowania działań. W piśmie swoim do PCK i konsulatów zaznaczył, aby konsulaty w dalszym momencie sprawowały opiekę nad obywatelami według instrukcji płynących z ambasady. Początki organizacyjne PCK nie należały do łatwych, tak jak już wspomniałam, zwłaszcza pod względem finansowym. Rezerwy, którymi dysponowało, nie wystarczały na pokrycie wszystkich kosztów i zabezpieczeń bytowych uchodźców. Rodziło to wiele problemów natury organizacyjnej, a także wpływało niekorzystnie na współpracę z konsulatami. Zanikał bowiem podział odpowiedzialności finansowej za podjęte działania. Po ustaleniu zakresu kompetencji od sierpnia 1940 roku między konsulatami a PCK, sytuacja zaczęła się znacznie stabilizować.
Dla służby konsularnej zarząd PCK wyasygnował 200 tysięcy franków francuskich, konsulat w Tuluzie otrzymał 90 tysięcy, w Marsylii 600 tysięcy, a w Lyonie 500 tysięcy. W efekcie przekazania tych środków rozpoczęto natychmiastową akcję pomocową, co przełożyło się na liczbę około 1000 osób, które uzyskały wsparcie delegatury lyońskiej, w okręgu marsylskim do 2000, zaś najwięcej w Tuluzie do 7000. Wówczas zorganizowano przejściowe punkty noclegowe oraz kuchnie, w których wydawano bezpłatne lub w niskiej cenie obiady, w cenie od 4 do 6 franków. Kuchnie powstały w Tuluzie, Marsylii, Nicei, Vichy, Lyonie, Salier de Sala. Niezmiernie ważne było współdziałanie delegatur konsulatów również z władzami lokalnymi. Kiedy władze francuskie przeniosły się do Vichy, zarząd PCK zwrócił się o przyznanie polskim uchodźcom zasiłków na takich samych zasadach, na jakich wypłacano je obywatelom francuskim. To był tak zwany dekret alokacyjny, który miał umożliwić wypłacanie zasiłków pod jednym warunkiem. Warunek był jeden. Uchodźcy nie mogli przemieszczać się z danego departamentu, w którym akurat się znaleźli, do innego. Wtedy to prawo im absolutnie nie przysługiwało i PCK bardzo walczyło o to, aby uchodźcy, zarówno cywilni, jak i wojskowi, pozostawali w danym mieście, w danym departamencie. Natomiast jeżeli PCK organizowało tak zwane ewakuację do schroniska zbiorową, wówczas to prawo w dalszym ciągu obowiązywało. Działanie Polskiego Czerwonego Krzyża we Francji objęły swym zasięgiem liczbę przeszło 5 tysięcy uchodźców z Polski, a także zdemobilizowanymi żołnierzami, których było 12 tysięcy. Oni potrzebowali natychmiastowej pomocy, ponieważ groziły im obozy pracy. Pomocą zostały objęte osoby z rodzin urzędników, rodziny jeńców z kampanii wrześniowej, oficerów wyewakuowanych do Anglii oraz wojskowych przybyłych z Polski, a wziętych do niewoli niemieckiej po czerwcu 1940 roku. Następnie pomoc płynęła do 300 inżynierów sprowadzonych specjalnie z Rumunii i Węgier w celu wykorzystania ich dla potrzeb przemysłu wojennego, pozostających wówczas bez środków do życia. Ostatnią grupą byli urzędnicy ministerstw i placówek konsularnych pozostających bez pracy. Kolejnym etapem działalności było roztoczenie opieki nad osobami starszymi, a także organizacja szkolnictwa. W połowie sierpnia 1940 roku oszacowano, że na akcję pomocy dla uchodźców stałej emigracji, zdemobilizowanych, pracowników umysłowych i rodzin potrzeba było zagospodarować wcale niemałą sumę, bo 8 milionów franków francuskich. Najwięcej pieniędzy potrzebowało PCK na swoją działalność, bo 3,5 miliona franków francuskich. Pozostałe kwoty były rozdysponowane na poszczególne delegatury.
Istotną kwestią PCK było niesienie pomocy medycznej, zwłaszcza bezpłatnej. PCK walczyło o to, aby jeżeli dana osoba trafiła do szpitala, otrzymała pomoc od Francji za darmo. Nie zawsze się to udawało, nie zawsze władze francuskie były skore do tego, aby udzielić bezpłatnej pomocy. Zapoczątkowana została także akcja organizowania świetlic, dzięki którym kształtował się wśród uchodźców duch jedności narodowej. Najwięcej powstało w Tuluzie świetlic, bo aż 4 oraz jedna w Lyonie. Ważną inicjatywą było zorganizowanie opieki duszpasterskiej powstałej w Tuluzie, Lyonie, Salier de Sala, Lourdes. Udało się również utrzymać stare schroniska i utworzyć nowe w liczbie 15, z czego 9 było już funkcjonujących, a 6 zostało otwartych. W Juan-les-Pins otworzono schronisko dla 150 osób. Znajdowały się w nim schronienie rodziny wojskowych, zwłaszcza żony wojskowych, przebywających w niewoli lub w Anglii. PCK poczyniło także starania, aby uruchomić we własnym zakresie małe zakłady pracy dające zatrudnienie. W Lyonie powstały zakłady szewskie i krawieckie. W Tuluzie zorganizowano akcję zbierania odpadków i ich przeróbka. Bardzo ważnym przedsięwzięciem PCK było nawiązanie kontaktu z terenami okupowanymi, aby nieść pomoc poprzez działający w Paryżu Komitet Polski. Dla obozów znajdujących się w Bretanii zorganizowano pomoc dla jeńców w formie paczek o wartości 100 franków francuskich, głównie ubrań, a także dla obozów w Alzacji i Lotaryngii. Dla młodzieży uruchomiono bursę wespół z ambasadą w miejscu, gdzie powstało gimnazjum w Grenoble. Bardzo ważna z punktu widzenia działalności konsulatów polskich i PCK była dobra koordynacja. Chciałabym zaznaczyć, że nie zawsze tak było, ponieważ w pewnym momencie, dopóki faktycznie PCK nie zaczęło od sierpnia bardzo intensywnie pracować, konsulaty oczywiście skarżyły się na to, że nie ma odpowiednich środków, że nie mogą nieść pomocy dla wszystkich uchodźców cywilnych i żołnierzy. Ja tutaj nie chciałabym wkraczać w temat pani profesor Pachowicz, bo ona dzisiaj będzie mówiła o uchodźcach, jeżeli chodzi o żołnierzy. Natomiast chciałabym tylko podkreślić, że konsulaty do września miały za zadanie opiekować się właśnie żołnierzami.
I to oczywiście czyniły. Ta akcja oczywiście niesienia pomocy została zakończona z chwilą zerwania stosunków dyplomatycznych i wówczas konsulaty polskie, jak i ambasada, one przestały istnieć. To był 23 września 1940 roku. Konkludując, chciałabym powiedzieć, że rola PCK na południu Francji była bardzo ważna. PCK zorganizowało ogromną pomoc dla uchodźców cywilnych i żołnierzy. I pamięć o osobach, które wówczas organizowały pomoc, powinna w dalszym ciągu trwać, ponieważ były to znaczące osoby, znaczące postacie. I chciałabym podkreślić, że na delegatów PCK wybierano osoby, które faktycznie działały wówczas we Francji, które znały tamte regiony, znały tamte środowiska i wiadomym faktem było, że trzeba było dokonać takiej współpracy z urzędnikami francuskimi, żeby ta pomoc płynąca do uchodźców cywilnych i żołnierzy była jak najbardziej wymierna. Dziękuję bardzo.